Cześć, to ja, Oliwka LPS. <laughs> Trochę mnie nie było, no i wyszło tak to. Zanim przejdziemy do tego, co miało być w filmiku, to powiem wam. Miało być tak, że mam nagrywać co tydzień, ale nie umiem, nie mam pomysłu. Więc mam dla was trochę smutną wiadomość, bo będę nagrywać co 2 tygodnie, bo wtedy będę miała więcej czasu na montaż, na wymyślenie filmiku. Ale obiecuję, że wtedy filmy będą ciekawsze, bo będę miała więcej czasu na nagrywki i na montaż. Dobra, a teraz wracamy do filmiku. <laughs> A więc tak, chciałabym wam pokazać moje konto na TikToku. <laughs> Tak, a więc to ono jest. No, mam ponad 1000 obserwacji, jestem z tego bardzo szczęśliwa. Mam też konto o ekipie.
这次我真的睡着了。
Nazywa się ono tak. A tutaj jak wygląda. Mam na razie dwa filmy o Wersow, bo to akurat o Wersow nagrałam, ale o innych członkach ekipy też będzie, więc no. Tam już mam mało obserwacji. I ogólnie jak zakładałam te konto, to miało być tak, że ono jest o rysowaniu, ale potem zmieniłam po prostu nazwę na Wersow_ekipa4. No i zaczęłam wstawiać filmiki o ekipie. No. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa. Kocham was.